To, co widzicie, to pierwsze na rynku opakowanie zwrotne dedykowane dla branży e-commerce i chyba pierwsze w Europie. Razem z firmą CCC i marką Modivo rozpoczynamy pilotażowy test, w którym damy naszym wspólnym klientom dostęp do prawdziwie ekologicznych opakowań. Każde z tych opakowań klient będzie mógł zwrócić w jednym z ponad 15 tysięcy paczkomatów InPost. A tak wygląda to pudełko po złożeniu. Model obiegu jest bardzo prosty. Klient składa to opakowanie i tak złożone opakowanie po zeskanowaniu indywidualnego QR kodu umieszczamy w skrytce paczkomatu. Opakowanie wraca do nas, a my po dezynfekcji przekazujemy je do e-sklepu. Dlaczego to robimy? Tylko w ubiegłym roku w Polsce wysłanych zostało ponad 640 milionów paczek. W tym roku będzie ich jeszcze więcej. Niestety opakowania są piętą achillesową branży e-commerce. Co roku setki milionów jednorazowych opakowań trafia na śmietniki. Dlatego wymogiem chwili jest, aby wprowadzić ich zamknięty obieg. Przy obecnym wzroście rynku e-commerce kierunek jest tylko jeden. Logistyka musi być nowoczesna, wydajna i jeszcze bardziej ekologiczna. Jeśli każdy z nas zwróci takie opakowanie, to ma szansę nawet dziesięciokrotnie zmniejszyć ilość zużytych jednorazowych pudełek. To pierwszy w Polsce i prawdopodobnie również pierwszy w Europie powszechny system wtórnego obiegu opakowań w e-commerce. Jako lider rynku wierzymy, że dostępność paczkomatów InPostu i łatwość ich obsługi umożliwi wprowadzenie prawdziwie efektywnego systemu obrotu opakowaniami zwrotnymi. Zapraszamy wszystkie sklepy e-commerce'owe, które faktycznie chcą wnieść swój wkład w działania ekologiczne, do używania i promowania tego systemu. Opakowania wielokrotnego użytku to prawdziwa przyszłość e-handlu.